Dzień dobry, widzowie, bardzo przepraszam za ten hałas, jestem na peronie. Dzisiaj nauczę was angielskiego. Hot to jest po angielsku gorący, a dog to jest pies. Hot, gorący, pies. Hot dog, gorący pies. Nie. Dobrze. Ja tak bardzo przepraszam za hałas, ale
Przez stację
ja powiem teraz, jak jest po angielsku two fish, please.
09, jechał na tor szósty przy peronie trzecim.
Jak jest po angielsku nie, dwa ryby, proszę. Two fish, please.
6, 7, 8, 9 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 10, 11, 13, 14 znajdują się w środku składu
Cow to jest krowa, a boy to chłopiec. Cowboy. Cowboy to jest krowa chłopiec.
Znajdują się na końcu składu pociągu.
Dobrze. Więc dzisiaj się dowiecie, jak to jest. Naprawdę.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tak naprawdę to jest tak. Cztery po angielsku to jest four.
Pociąg Regio ze stacji Kędzierzyn-Koźle.
From window to jest po angielsku z okna.
Za zmianę peronu przepraszamy.
From window to jest z okna. Tak. Pociąg to train.
Tego pociągu pojedzie dalej jako pociąg Regio do stacji Racibórz.
Auta to jest cars po angielsku, a auto to jest car.
Prosimy o przejście na peron.
A 10 to jest 10 po angielsku. A jeden to one.
Pociąg Regio do stacji Leszno.
Dobrze, policzę po angielsku aż
Jedzie wyjątkowo z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się
do 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10. 10 po angielsku.
Dobrze, więc powiedzcie mi, jak jest po angielsku mysz. No, tak jest, to jest mysz po angielsku to mouse. A myszy to mice. One cat to jest jeden kot. 10 cats, 10 kotów.
Pociąg Regio do stacji Racibórz przez
One carrot, please. To znaczy po polsku, to znaczy po angielsku w sensie tak.
Przy peronie drugim.
Jedną marchewkę poproszę. To znaczy one carrot, please. Please. Tea and coffee, please. To znaczy herbatę i kawę poproszę.
Przez stację Ostrów Wielkopolski, Kalisz, Gliwice, Skierniewice,
100 to jest 100 po angielsku.
Prosimy
Dobrze, zrobię setki teraz. Aż do dziewięciu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Tak. Dobrze. Więc dowiecie się, ile to jest. Jak jest pies po angielsku? Dog to jest pies. A dogs to są psy.
Malczewski do stacji Kraków Główny przez stację Oława,
Po angielsku to jest tak.
Odjedzie z toru szóstego.
Dobrze, więc ja powiem, jak jest po angielsku powiedzenie przepraszam. Można powiedzieć excuse me albo I'm sorry.
Pociąg Regio do stacji Racibórz przez stację Oława, Opole Główne, Kędzierzyn-Koźle odjedzie wyjątkowo z toru trzeciego.
A mama po angielsku to jest mom, a tata to jest dad.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy ze stacji Jelenia Góra jedzie wyjątkowo na tor siódmy przy peronie czwartym.
A cześć to jest po angielsku hello.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Hello.
Pociąg kończy bieg.
A po angielsku masz na imię po angielsku znaczy tak. What's your name? Przepraszam, że taką jestem na peronie, jak mówiłam.
3 przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy.
O, a zastanawiacie się, jak jest świnia po angielsku? No właśnie, to jest świnia po angielsku, to pig. Więc ja mogę właśnie wam powiedzieć jeszcze, jak jest.
Pociąg Intercity Bolko ze stacji Lublin Główny do stacji Szczecin Główny.
Tak.
Planowy przyjazd o godzinie
Jak jest kopać po angielsku? Kopać po angielsku to jest kick.
20 minut. Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy. Wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat.
A rzucać po angielsku to jest throw.
Pociąg osobowy ze stacji Trzebnica do stacji Świdnica przez stację Wrocławską,
Tak, a może poczekam, aż pociąg odjedzie.
Przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:44.
Zastanawialiście? Aha. Nie. Jestem zajęta, no. A, tak, a kura po angielsku to jest hen. One hen, please. To znaczy jedną kurę proszę. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Zapraszam w następnym odcinku. Pa, pa!